Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z Summer Bucket List, czyli z listą rzeczy do zrobienia w wakacje. Także zapraszam do oglądania. Beluncio, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, powitam. Właśnie przyszła do mnie Bella, więc cieszcie się tą nowiną, ale jest trochę mokra, więc trzeba ją odrzucić stąd. I powiem Wam, że nie mamy warunków do nagrywania filmów zbytnio fajnych, ponieważ właśnie pada deszcz i jest burza. A rano jeszcze było ładnie, jakby słońce świeciło i w ogóle, no tak się pogoda zmienia niestety w Polsce. Dobra, więc teraz już przejdźmy do naszej listy rzeczy do zrobienia w wakacje. Postanowiłam nagrać dla Was taki odcinek, ponieważ wakacje trwają 2 miesiące i trzeba je jakoś fajnie wykorzystać, żeby się nie nudzić, a też żeby, wiecie, nie siedzieć 2 miesiące przy komputerze czy tam przy telefonie i żeby, wiecie, cały czas nie przy tej elektronice, tylko żeby się też pobawić, żeby, wiecie, poczuć tą wolność i ten vibe wakacji. Więc zaczynając, pierwszy punkt, a tak w ogóle tak wygląda moja lista, jakieś tutaj rysuneczki, lody i tak ogólnie. Zaczynając od pierwszego punktu. 1. Zrobić piknik. Wiecie, możecie na jakąś łąkę iść albo... Znowu pada, no ludzie. <laughs> Możecie iść na jakąś łąkę albo nawet na podwórko, zaprosić znajomych i ogólnie na trawce sobie zrobić taki piknik, wiecie, jakieś lody, jakieś pizza, no coś takiego, jak chcecie. Pikniki są bardzo fajne, tylko musi pogoda sprzyjać. 2. Zrobić własne lody. Powiem Wam, że takie własne lody są mega dobre, bo jakby wiecie, z jakich składników je robicie i wiecie, jakby to jest takie fajne, że je sami zrobiliście i powiedzmy, że to za darmo, <laughs> tylko że niestety składniki kosztują do zrobienia. Na przykład możecie zrobić lody, że na przykład macie Kinder Bueno i możecie je po prostu tak roztrzaskać, później wlać tam mleko i jakby dać patyczek i to później do zamrażarki, no i na kilka tam godzin, nie wiem na ile. I później macie taki fajny lód Kinder Bueno. Ja muszę taki zrobić, bo na pewno takie zrobię, więc to jest bardzo fajny pomysł. Następnie mamy nockę z przyjaciółką. Ja już robiłam nockę z Gabrysią, ale to było w maju, coś takiego, tak, w majówkę to było, więc wakacje też trzeba zrobić, więc Gabrysia, przygotuj się na to. Następnie mamy noc na trampolinie. To jest mega fajny pomysł, tylko znowu musi pogoda być fajna, ale mam nadzieję, że będzie fajna. Wiecie, musicie jakieś koce pozbierać i tak dalej i trzeba zakryć jakoś dach, żeby było tak fajnie, no i trzeba te koce pozbierać, te wszystkie poduszki, tak wszystko tu poukładać, żeby tak było fajowsko. Następnie mamy bieganie w deszczu boso. Wiecie, to jest takie... To ma taki vibe w sobie, bo jeżeli deszcz pada i teraz pada deszcz, <laughs> no okej, to wiecie, boso trzeba pobiegać i to ma taki fajny vibe. Znaczy trzeba, no tak wymyśliłam. <laughs> Nie, co ja tu gadam. W każdym razie przechodzę do punktu 6. Spacer do lasu ze znajomymi. Też to ma taki fajny vibe wakacyjny. To wszystko prawie ma vibe, ale to jest mega też fajna Zabawa. Numer 7. Wieczór filmowy. Jakie chcecie filmy możecie sobie pooglądać na wieczór. Wiecie, że Bella zasnęła? To jest niesamowite. Przyszła i po prostu się położyła i śpi. No, daj spokój. Chyba jej nie widać, ale to jej śpi na dywanie. Następnie mamy nockę u babci i dziadka. Ja co roku w wakacje robię taką nockę i to jest też fajne, bo wiecie, inaczej jest u babci, a inaczej u siebie w domu, więc też fajnie. Malowanie kamieni. Powiem Wam, że to jest mega fajne. Rok temu to robiłam i zrobiłam takie fajne kamienie, takie jakby wzór łaty krowy i ogólnie takie jakieś różne kamyczki. Na Pinterestie też sobie te inspiracje wzięłam i powiem Wam, że to jest też mega. Dalej, zrobić sobie tatuaże. Wiecie, możecie sobie kupić takie tatuaże i sobie normalnie to wodą tak sobie porobić takie tatuaże. Dalej, ciasto z owocami. Serio, to jest mega fajny pomysł. Albo na przykład możecie sobie zrobić sernik na zimno i na górę jakby tego sernika dać owoce. Ja mega lubię sernik na zimno, więc no. <laughs> Kolejna rzecz. Ognisko lub grill. Też to jest bardzo fajne. No, to się przeważnie zawsze robi w wakacje. Wyjazd nad jezioro. Dzień bez elektroniki. Tak, ja to muszę wykorzystać. Dzień bez elektroniki, bo ja stanowczo siedzę za dużo na tym telefonie i ogólnie tak. Muszę sobie ten dzień bez elektroniku zrobić. Znaczy wiadomo, nie że bez światła czy coś takiego, tylko bez telefonu, bez komputeru, żeby sobie jakoś odpocząć, tylko jest taki problem, że wiecie, ja się udzielam w social media i taki jest problem, że wtedy będę się musiała dzień od Was oddzielić, więc wtedy, gdy mnie nie będzie, to wiadomo, że mam dzień bez elektroniki, ale to Was pewnie poinformuję. Następnie mamy Energylandię, wyjazd do Energylandii. Powiem Wam, że to jest mega fajny pomysł jechać do Energylandii. Jeżeli lubicie adrenalinę, te rollercoastery, to jest naprawdę super, ale tam możecie też jechać, na przykład ogólnie tam nie ma samych tych rollercoasterów, że wiecie, te Hyperiony, to wszystko, to prędkość, bo też są fajne rzeczy. Na przykład, znaczy wiecie, chodzi mi o to, że nie ma takich samych, takich groźnych, bo są też takie rollercoastery takie przyjazne, takie miłe. Wiadomo, jest ta prędkość, bo ja byłam na wycieczce szkolnej w Energylandii i powiem Wam, że jest ta adrenalina, byłam na tym Dragonie Bumerangu i no, jest ta adrenalina takie, może nie byłam na jakichś takich wysokich, ale no ja się już po prostu tak bałam na tym. Mnie ta prędkość po prostu zżera, to jest tragedia. Ale nie rozgadywając się, zapraszam Was do Energylandii. Lampiony ze słoików, to jest też super pomysł. Bitwa na poduszki, no to trzeba na nocce zrobić. <laughs> Zrobić bukiet z polnych kwiatów. Rok temu tak, też to robiłam, to samo, bukiet z polnych kwiatów i to jest też super. Pomalować paznokcie. Właśnie muszę sobie pomalować paznokcie, bo jak widzicie już Dosyć długie mam, znaczy długie, no już rosną. Więc muszę sobie je pomalować. Chciałam jakiś taki pastelowy kolor, ale mam taki ten, taki lawendowy mam, więc sobie zrobię na ten lawendowy, bo no nie będę kupować innych kolorów, lakierów. U nóg tak samo sobie muszę pokolorować, pomalować, tylko nie wiem jeszcze na jaki kolor. Następnie mamy zjeść śniadanie na dworze. Ja już jadłam, niedawno, w tą niedzielę chyba jadłam. I to jest też fajne, bo w sensie jest śpiew ptaków i ogólnie tylko polecam Wam rano zjeść, tak wcześniej, gdzieś około 8, 9, bo dalej 11, 10, 12, coś takiego to już jest, nie ma tych ptaków, a rano jest właśnie najfajniej, bo jest śpiew ptaków i jest ten mój vibe wspaniały. Jest za dużo tego użyłam tego słowa. Iść na basen. Wiecie, możecie iść na basen taki pod przykryciem ogólnie w waszym mieście, jeżeli macie, albo jeżeli wasze miasto ma, no to taki basen bez sufitu, bez przykrycia. Przeczytać książkę. Ja już zaczęłam czytać książkę, jak byłam niedawno chora. Ja czytam takie książki, nie że książki, ja czytam takie bardziej komiksy. Mi to takie fajne to jest, wiecie. Znowu pada, ludzie. Dajcie spokój. Następnie mamy przejażdżka rowerowa. Ja w tamte wakacje zrobiłam 7 km na rowerze i to jest naprawdę genialne, jakby fajna rzecz, żeby zorganizować sobie dzień, żeby jakoś sobie tak fajnie pojeździć. Możecie z znajomymi albo możecie z rodzicami, no zależy jak chcecie. Ja rok temu byłam z rodzicami i no fajnie, fajnie, fajnie. Tylko znowu musi Wam pogoda sprzyjać. Tak, pamiętajcie, że musi być super pogoda i musicie mieć super szczęśliwą twarz, szczęśliwy humor i wtedy to już możecie działać, wtedy już jest wszystko ok. Następną rzeczą jest zrobić łuk z gałęzi i sznurka. Tak samo rok temu to robiłam i mam nawet w garażu ten łuk. Mam dwa łuki, bo jeden sobie kupiłam w Ogrodzieńcu, jak byłam, a drugi sobie zrobiłam i też fajny jest taki łuk. Ogólnie mam taki duży gdzieś takie coś, taki, no i ten sznureczek oczywiście. No i ja mam jeszcze szczałę z tego jakby też gałęzi, no i tak sobie fajnie możecie strzelać. Jeżeli oczywiście nie chcecie tracić pieniędzy, to to jest naprawdę super pomysł. Zrobić lemoniadę. Lemoniada też zawsze jest fajna na ochłodzenie i ogólnie ja już robiłam ją 1000 razy w te wakacje, a zaczęło się kilka dni temu. Zjeść coś nowego. Wiecie, nie każdy lubi coś nowego jeść, ale no może coś tam spróbować, na przykład ośmiornicę, jakieś krewetki czy coś. Ja na przykład nie jadłam sushi, więc muszę spróbować w te wakacje. Nie wiem, czy to jest dobre, ja się boję ogólnie tego smaku, bo ja ogólnie ryb nie przepadam za rybami, A to jest chyba surowa ryba, czy coś takiego. No mam nadzieję, że będzie dobre. Chciałabym spróbować. Następnie mamy zrobić mapę skarbów. To też jest super pomysł, tylko wiadomo, trzeba ze znajomymi, czy z jakąś koleżanką, przyjaciółką. Wiecie tak, robicie sobie mapę. Możecie na przykład wziąć jakąś kartkę, ją tak potargać, żeby wiecie, było tak starodawnie, zalać ją herbatą, czy jakąś tam wodą. Herbata najlepiej, bo wtedy będzie taki fajny materiał z tego wyjdzie, taki jak starodawna mapa. No i później możecie markerem czarnym porobić te wszystkie znaczki, tam gdzie się idzie, gdzie się idzie i później zakopać skarb gdzieś tam, <laughs> tam gdzie chcecie. Ja na przykład to robiłam również rok temu z koleżanką i mój kolega tego szukał. Dokładnie kuzyn. Następnie... <laughs> Chwilę, ja się tu pogubiłam. Aha. Znaleźć czterolistną koniczynę. To jest naprawdę zabawa na połowę dnia. To nie jest łatwo tak zrobić, no chyba, że znaleźć, chyba że macie szczęście, trafa. Ja powiem Wam, że byłam rok temu w kościele. Znaczy nie to, że nie chodzę, ale po prostu mówię, że raz pewnego dnia rok temu <clears throat> byłam w kościele i rozumiecie to, że po prostu sobie klęczałam, nie? Byliśmy na dworzu, jakby no, koło kościoła. I po prostu sobie klęczę, nie? Ja patrzę i tam jest czterolistna koniczyna. Tak nagle, ja po prostu, ja nie wiem, jaki to jest po prostu traf. I ja patrzę, a tam jest czterolistna koniczyna, no i to jest po prostu już... Ja się tak dziwiłam. Następnie mamy posprzątać pokój. Albo jeszcze tak go jakoś ozdobić i ogólnie jakieś tak sobie obrazki dać, jakieś takie, wiecie, wakacyjne i ogólnie też to da Wam taki fajny klimat do Waszego pokoju, tak nie będzie Wam się nudzić. Nie każdy lubi sprzątać, ale warto coś tam można. Ja na przykład nie jestem za wielbicielką sprzątania, ale tam przetrawię to jakoś. Zrobić eksperyment naukowy. To jest też super. Ile ja już razy powtórzyłam? Dobra, to jest super. To jest też cudowne. <laughs> Zabawa. Eksperyment naukowy. Możecie sobie w internet wpisać jakieś tam eksperymenty naukowe, możecie sobie porobić jakieś takie fajne rzeczy. Nauczyć psa sztuczek, o ile macie psa. <laughs> No to jest oczywiste. Ja na przykład Amstusia chciałam jeszcze nauczyć dużo sztuczek, bo on już dużo, dużo umie. Umie siad, umie leżeć, umie turlaj się. Chciałam go jeszcze nauczyć tego takiego, żeby tak czołgał się chyba? Tak to się mówi, żeby tak się czołgał, tak? Nie wiem po co to mu, ale chciałam go tego nauczyć. No i tam jeszcze zobaczę, jakie tam są sztuczki. Chciałam, żeby Amstusiek był taki, wiecie, wytresowany. Dobrze, następnie mamy, żeby pograć w gry planszowe. To też jest super zabawa, żeby wiecie, to jest naprawdę lepsze niż gra na telefonie czy coś.
Z rodzinką tam zawsze sobie można pograć. Następnie mamy zrobić slime. Slime już nie jest taki popularny jak dawniej, ale możecie sobie zrobić. Potrzebny jest Wam klej, na przykład możecie sobie wziąć piankę do golenia i jakoś na przykład jeszcze co tam było? Persil czy coś takiego, jakiś tak, coś takiego. I później to trzeba wymieszać i wam się zrobi taki fajny glutek. Możecie sobie też dać farbę, żeby to miało jakieś fajne ubarwienie. Ja robiłam te slajmy na okrągło, tylko jest taki problem w tych slajmach, że trzeba mieć jakieś pudełko. Na przykład po jakimś kremie możecie sobie dać. O, pofarbować włosy. Chodzi o to, żeby nie pofarbować włosy na taki niezmywalny, tylko właśnie na taką pianką zmywalną. Ja co roku tak robię, znaczy już chyba 2 lata albo 3 tak zaczęłam robić. I ja mam taką piankę zmywalną różową, że ona po prostu jakby po wakacjach, po kilkunastu myciach, ona się już zmywa i po prostu już macie naturalny kolor włosów, tak jak dawniej, taki. I powiem Wam, że ja się cieszę, że ja nie mam takich bardzo brązowych włosów, że mogę sobie tak zawsze poszaleć, sobie coś pofarbować. Następnie mamy nie spać całą noc. Wiecie, to jest trudne, ale warto spróbować. Następnie mamy kajaki. W moim mieście będą kajaki. Mam nadzieję, że się wyrobią, bo jak nie, to ich puszczę. Tak, będą kajaki. I mam nadzieję, że tak jak mówię, się wyrobią. Następnie mamy robić zdjęcia pamiątkowe. Polecam Wam serio robić zdjęcia pamiątkowe, jak na przykład ogólnie się spotykacie z przyjaciółmi, czy gdzieś coś tam, coś, gdziekolwiek jedziecie, to żeby sobie robić zdjęcia, bo serio to jest pamiątka. Ja kiedyś żałowałam, że ja sobie czasami nie robiłam zdjęć, bo to jest mega fajne takie robienie zdjęć. Moja ręka szaleje. Jechać w góry, też super pomysł. Na przykład ja byłam kilka lat temu, nie wiem kiedy. Kiedyś to byłam Giewont, zdobyłam górę, szczyt gór Giewont. Z tego jest też odcinek, więc was tam zapraszam. <laughs> To już było kilka lat temu w sumie. Karmić łabędzie, iść do zoo, tak bardziej jechać do zoo. We Wrocławiu jest to wielkie zoo, to takie jakieś afrykańskie, te mieszane, co idzie się pod tym takim tunelem wodnym, gdzie pływają te rekiny i tak dalej. Powiem, że ja się tego boję. No nie wiem czemu, ja taki mam strach tego, jak ten rekin na przykład to... Nie, masakra, ja nie wiem, co mi się z głową dzieje. <clears throat> Ale chciałabym tam serio pojechać do Wrocławia, do zoo, albo po prostu nawet do Krakowa, czy gdzieś tam w okolicach, bo mieszkam w okolicach Krakowa. Dalej, grać w siatkówkę. Ja ogólnie gram w siatkówkę.
Uprawiam ten sport, ale też fajnie by było zagrać sobie, wiecie, na plaży, tą siatkówkę plażową czy coś takiego. Bitwa na poduszki, na przykład też na... To już nie chyba to już było chyba. Tak, było, no to się powtórzyło. Prowadzić pamiętnik lub bullet journal. To też jest fajny pomysł, bo po prostu, wiecie, później macie taką super pamiątkę z tego. Bullet journal to jest taki... Ja nie wiem, jak wam to określić. Piszcie sobie w internet bullet journal, chyba większość wie, co to jest. To jest taki coś... Taki pamiętnik. Następnie mamy zrobić wielką gumę balonową, wiecie, taką olbrzymią, to było mega. Zrobić bransoletkę, na przykład z muszelek czy z czegoś tam, nurkować, na przykład na wakacjach, spać długo, na przykład o 12 czy coś takiego, tylko trzeba pobalować poprzedniego dnia, żeby tak długo spać. Ułożyć puzzle. Też spoko pomysł. I następnie już 50. ostatni ten jakby pomysł to zrobić naszyjnik z popcornu. Więc to by było na tyle. Tak wygląda moja piękna lista. Ja Wam życzę szczęśliwych i udanych wakacji. Mam nadzieję, że coś wykorzystacie z tej listy. Więc ja już się z Wami żegnam. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmikami. No a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!